Jakiś czas temu byliśmy z Jackiem na strychu i znaleźliśmy tą oto kartkę. Dzisiaj postanowiliśmy znaleźć to miejsce, które jest narysowane na tej oto kartce. A wy koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapki w górę, bo dobijamy niedługo już do pół miliona.
I trzeba teraz znaleźć w ogóle cegłę, tylko że nie wiem, gdzie jakieś drzwi są, jakiś róg, jakaś cegła wysoko.
Trzeba znaleźć, gdzie to jest.
Daniel, co to jest? Jak nie wiem? Nie, serio, zobacz. Patrz. Co, co to jest w ogóle?
No są cegły, jest drzwi, tu jest jakaś ściana obok i to znaczy, że musicie znaleźć jakieś miejsce, no.
Na dworze? To jest dom początek.
No to tu nie pasuje, bo tu na przykład widzisz, nie?
Drzwi z cegłą.
Tu są drzwi, nie? Ale tutaj już nie ma drzwi, więc nie pasuje, więc trzeba szukać takiego miejsca.
No. Chodźmy zobaczyć dalej do chłopaków, wypytamy ich o to.
Dobra.
Johnny, co to jest za miejsce według ciebie? Zobacz to.
Ty, no kurczę, sceneria wygląda jak to.
Tutaj, co nie? I drzwi, patrz.
Cegły.
Tak, tylko że zobaczysz, że na górze nie ma nic takiego trójkątnego.
No. No nie ma. No jedyne to, ale...
Skosy trzeba szukać. To u Zipka, albo to!
Ej, to chodźmy do Zipka zobaczyć do pokoju, bo i tak jest wyprowadzka, więc w sumie... Zipek! Dobra, Paweł, czy widziałeś to w domu naszym?
O!
Stary, a to nie jest przypadkiem konstrukcyjnym?
Uuu, ale gdzie?
Może.
W sensie, bo jakieś drzwi cegła to niby korytarz był.
Ten trójkąt kojarzę, stary, że takiego jakby udawane wejście do jakiegoś pomieszczenia, stary. Kiedyś o tym rozmawialiśmy, nie pamiętasz?
Dziwne.
Nie ma, ale kojarzę.
Tylko gdzie to jest pytanie?
Widziałem takie jakby udawane drzwi w konstrukcyjnym.
Okej.
Weź tam zobacz.
Dobra, to zaraz to zobaczymy w takim razie.
Ciekawe. To jest dobry trop może.
Jest ciekawe.
O!
Ciężka sprawa, no wygląda jak basen. Wygląda jak
Basen?
Basen! Ej, może!
gotowie na basenie chyba.
Ej, w sumie ta kostka jest jak na basenie.
Trzymam.
Tak! Ej, co się wspinaliśmy kiedyś.
To idziemy na basen, trzymaj się. Nie no, myśleliśmy, że to jeszcze twój strych w ogóle, bo to znaleźliśmy tutaj.
Zobaczcie, no.
Ale tak szczerze, nie no.
Nie no, przecież tu nie ma cegieł, stary.
no. Ani tu nie ma cegieł, ani żadnego we... O, jaki ładny obraz, Zipek.
To nie mój.
O, cycochy. Zakryte.
To nie mój!
Dobra, Jack!
Nie, nie jestem złoty.
Dobra, Jack.
Jesteś, jesteś. Ale nie, no nie jesteś. Ale zobaczmy w takim razie basen.
Tylko no, przejdź, przejdź, no, przejdź, no, kurde, no przejdź.
A! A! A!
Jack, ten, znaczy Zipek, nie bij go, on
Ała,
Wygrałem.
jest słabszy!
Zipek!
Zipek, on jest słabszy, mniejszy.
A! A! O nie, nie od tyłu znowu!
Chodź, pomogę ci. Chodź, pomogę ci.
Ja, ała, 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 ała.
Dobrze!
Dobrze? Dobrze dzisiaj pracował?
A! A! A, jak zawsze, czemu?
Paweł, wyjdź! Wyjdź stąd. Nie ma żadnych świadków. Nelson!
A! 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 A!
<laughs> Jaki knockout!
A! A! Klepie! Ja też!
Dobra.
O! Jezu! Weźcie go!
Brawo! Zipek to jest taki Rey Mysterio mały.
Weźcie go! A!
Wyjazd z tego balkonu. O, ale poleciał! Co jest? Łukasz!
Jack!
To było dla żartu, przepraszam.
Chłopie!
A!
Wstawaj!
Ała!
Jak?
Zipek to drugi raz w tym tygodniu!
Dobra, czekaj. Muszę mu jeszcze skoczyć na niego.
Nie! Nie! Co ja mam się z tym Jackiem, widzowie? On co chwila coś odwala. Jak nie z Zipkiem, to z Jackiem. Znaczy z Danonem. Aż się słówka mi mylą. Masakra.
Dobra, jeszcze raz.
Hej, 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 hej!
Jezu! Kurwa!
No dobra. Czy nadal nie wiemy, gdzie to jest?
Ja pierdolę, ja już teraz... Nie, dobra, nie, kończymy ten odcinek. Dzięki widzowie.
Na basen!
Ja pier... Coś ty zrobił mi z głową teraz.
<laughs> Idziemy, idziemy.
Chłopie.
Cześć Wiktor, przywitaj się dla widzów.
A nic nie? Siema. Nic cię nie boli?
Nie, normalnie spadłem sobie jak zwykle. O.
Dobra, ee, tak. Co może być na basenie ogólnie? Ja się zastanawiam.
<laughs>
Ty, jaki on jest posprzątany już! Przez chłopaków.
Uuu.
Mocno. Ej, to jest ta kostka.
Też jest ten róg, tylko że stary, on miał takie właśnie linie przerywane.
Od drugiej strony. No, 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 no to...
Gdzie jest rysunek, Grześ?
Na górze.
Grześ!
Czekaj. Zipek! Zipek!
<laughs> Przestań go wołać, bo mi spierdziel spuści znowu.
Stań tu pod daszkiem.
O, dzięki.
Zipek!
Romeo! Julia!
Ej!
Hej, mama!
Rey Mysterio! Zipek! Zrzuć rysunek!
Idź pod balkon!
Nie chcę nic gadać, ale ty miałeś ten rysunek, Jack.
No ale on mnie przecież z balkonu zrzucił! Dziękuję! Nice! Ej, zachował się. Przecież on mnie z balkonu zrzucił, jak mogłem ja pamiętać o tym?
<laughs> Dobra.
Ja zostałem wyrzucony na gapę, stary, z tego domu.
To prawda, to prawda, to prawda, to prawda. Sprawdźmy ten basen, czy to jest w ogóle, czy to może wyglądać jakkolwiek jak to. A wiesz, co jest ciekawe? Że tu patrz, jakaś jest jakby druga ściana, inna. Całkowicie. Ej, to jest ta ściana, zobacz!
A jest, z cegły.
Tu jest trójkąt, to tu jest. Czy to może być ten trójkąt? Chyba nie.
Nie, ej, ale szczerze, Paweł powiedział coś sensownego, jeżeli chodzi o konstrukcyjny. Tam jest dużo białej cegły.
No jest, jest tam dużo białej cegły i są tam takie trójkąty chyba, tak mi się wydaje, bo tam jest skos przecież, skosy...
Tam jest drewno z cegłą.
Tak, więc co, więc wbijamy tam chyba sprawdzić.
Tak.
E, aczkolwiek, sprawdźmy może stary, wiesz co jeszcze? Garaż.
Ja bym poszedł tam już.
Tak?
Dlatego, że czuję, że mog- mo- mogą mieć rację, że kiedyś gadaliśmy z pizgą coś.
Że to może być. No to lepiej chodźmy. Gdzie to może być, stary? Ale to z tej strony?
Ty, tu jest cegła i dużo drewna.
Ale czekaj.
Tam? Nie, pokaż go.
No tu jest okno. Aha, drzwi od biblioteki może. Ty w ogóle jak drzwi zniknęły, zobacz, jak drzwi od biblioteki zniknęły. W sensie jakoś tak, mówię, kurde, gdzie są drzwi?
Ej, ale patrz, za szafą zaraz to schowamy i nie będzie można wejść w ogóle.
No.
Nie, no nie, stary, to gdzieś tu jest.
Czekaj, a jest to? Czekaj, czekaj.
<laughs> To samo pomyślałem dokładnie, żeby to zrobić. To jest dopiero współkompan, który dobrze robi.
A ja...
Zasłaniaj to gówno, nikt nic się nie wydostanie z tego.
Tu nie ma żadnego pomieszczenia, to jest czyste, nie? Po prostu to jest okno, nie wiadomo na co. Tak dalej. Tak dalej. Tak dalej.
To są drzwi wejściowe, okej, i co? To są drzwi.
No to jest kurde to. To jest kurde to. Czekaj.
O kur... ale... Aha, poczekaj!
Chyba jest...
Ej! Czekajcie, o tak!
To jest chyba to.
Patrz na to, chodź na kamerę, zobacz. Patrzysz?
No.
To jest to.
To jest gdzieś tak jakoś by było, no.
No. Ale
Czyli to jest to pomieszczenie, ale tam nie ma wejścia, nigdy nie było.
No ale stary, ty masz, yy, znaczy Suska miał rację, bo, bo ty, ty chyba z nim gadałeś wcześniej, że to wygląda jakby...
No ale to dla żartu, to nie jest na poważnie, stary, to po prostu niepasujący element do całej budowy.
Stary! W ścianie betonowej z cegły yy, jest dziura z drewna, która wygląda jak drzwiczki i ty mi mówisz, że to jest przypadek, że to jest nie wiadomo co.
Na trzech metrach wysokości. No może być, no ale co, to sprawdzamy to? Poza tym, jak mamy tu wejść, to jest pierwsza rzecz, jak ja nie sięgam, sięgam dotąd, tyle mi styka w życiu.
Mam dla ciebie zagadkę.
No.
Jakbyś miał gdzieś wysoko wejść, kominiarz, jak wchodzi do komina, to po czym on wchodzi?
No. Po takiej szafce.
<laughs> Nie zdałeś testu w ogóle.
Może drabina jest gdzieś.
W ogóle testu nie zdałeś.
No dobra, trzeba znaleźć drabinę chyba w takim razie. Ej, stary, ale szczerze?
No.
Trochę strach tam wyjść, w sensie, no dobra, bo pamiętasz, że przez całe życie słyszeliśmy, przez całe życie, osiem miesięcy, kiedy tu mieszkaliśmy, słyszeliśmy jakieś straszne dźwięki dochodzące z góry.
No kurde, to jest kolejne pomieszczenie. Cały czas, cały czas.
I to był jakiś dla mnie typ, który walił po prostu, albo coś się działo. No jakiś typ, babka, cokolwiek. W ogóle na początku wszystkich filmów śmialiśmy się, że, i trochę baliśmy, że ktoś tu mieszka.
Tak. To prawda.
Ja cały czas uważam, że ktoś może mieszkać, bo to jest straszne dla mnie, w sensie cały czas.
W ogóle kurde, mordo, wiesz jak to wygląda na kamerze te tutaj pomieszczenia jakieś ukryte?
No, grube to jest. Idę po drabinę i zaraz wracam.
Dobra, dobra. A ja widzowie wam powiem, że tyle miejsc sekretnych już tutaj otworzyliśmy i okazuje się, że na sam koniec znajdujemy kolejne sekretne miejsce. Co jest bardzo, bardzo niepokojące. Bardzo. Ile można drabiny szukać? O!
Hej yo!
Yo!
To jest to, po czym wchodzą kominiarze.
Nie było większej? Wziąłeś chyba największą, jaka mogła być, co?
A ja myślę, że to serio jest ironiczne pytanie, bo naprawdę jest niska dosyć, jak na to, gdzie mamy wejść.
Chociaż nie sięgnie, no. Ej, czy my damy radę w ogóle po tym wejść?
Nie wiem, ale powiem ci tak. Mam nadzieję, że znajdziemy skarb w końcu! Po takim czasie, po tylu miesiącach mieszkania tutaj.
Chłopie! Znaleźliśmy ten rysunek w nawiedzonym strychu, nie wiadomo czemu, a ty mówisz, że tam jest skarb, odkleiło cię?
Ktoś nam dał podpowiedź, żebyśmy tu zajrzeli. Więc jak dziecko to rysowało, to on wie. To dziecko wie.
No, dobra, to jest sensowne.
Wchodzę na górę w takim razie, czekaj.
Z GoPro?
Tak jest, no bo kamerę to ja się wywalę zaraz. Siemaneczko, zostaw łapkę u góry, słuchaj. No, powiem tak.
Czy ty się wywalisz, chłopie? Nie wywal się.
Nie, no bezpieczna jest jak cholera.
Ale uszy bolą!
Dobra.
Sorry widzowie, jak mieliście słuchawki, bo Jack e, pewnie komuś rozwalił słuch, nie? W tym momencie. Crazy.
Ej, tu są gwoździe w ogóle jakieś, stary.
Co ty godosz?
Tu jest gwóźdź.
Co ty godosz?
I to odchyla się!
Ej, mordo! O, odchyla się deska? Pokaż to.
Odchyla się deska cała, patrz!
Ty, mordo, nie jest trochę dziwne to, że tu czujka jest przy tym?
Tu jest dziura.
Bezpośrednio?
Stary, czujka to w ogóle patrz, kabel wchodzi do środka.
Tak?
Tak, tu.
Tam do środka?
Tak. Ty, to jest rozpieprzone całe.
Czy to jest kamerka? Może to jest...
Ej, czujka jest cała rozpieprzona, kabel idzie do środka.
Może to jest kamerka?
Uuu.
Coś wypadło.
To nie ja w żadnym przypadku nie przyznaję się do rozpicowania tego k***a głupoty tej małej, takiej białej. Czujki zasrane.
Chłopa już odkleja, nie? Widzowie, to z tego stresu już go odkleja.
A trochę tak, bo stoję tutaj pięć minut. Czuję, jakbym pięć minut tu stał. Co to jest w ogóle?
Ty, to się rusza normalnie, bo ktoś... Naprawdę to było wejście jakieś.
Hej?
Słychać, ja nic, ja nic nie słyszę.
Ja nic nie słyszę. Weź, światło się pali na samej górze. Normalnie na końcu. Słuchajcie, jakby tu się chrapło. Nie żartuję sobie. Może coś...
No stary, ja nic nie słyszę, ja nic nie słyszę.
Wejdź. Stary, w sensie mam nadzieję, że nie odwala ogólnie, bo naprawdę tam jest światło na końcu.
No.
W ogóle... Po pierwsze, jaki długi korytarz tam jest w środku.
Złaź, złaź.
Dwa, tam się świeci światło na końcu.
Złaź, ja chcę to zobaczyć.
Stary, czuję, że jest coś nie tak. Coś tam jest coś nie tak. Widzowie, powiem wam tak, w sensie szczyt, stary, nie chcę nic mówić, ale zaraz się zesramy dosłownie, bo coś jest nie tak.
Przesłyszałem. Przesłyszałem.
Naprawdę ci mówię, jest masakra jakaś. Coś, czego się spodziewałem i nie spodziewałem. Dawaj, wsadź tam kamerę i zobaczmy, co jest. Bo jest tam wejście. Patrzcie, widzowie, normalnie jest tam wejście, o tu.
Coś tam leży.
Jak to?
Słyszałem. Stary, słyszałem, ktoś tam chrapie naprawdę.
W sensie ja też, ale mi się zdaje, może jakieś zwierzę śpi czy coś.
Człowieku, to jak stary dziad jakiś by chrapał. Na sto procent. Ja wiem, bo...
Ale jakby ktoś tu wszedł w ogóle?
Ja mam wujka, który tak chrapie. To...
No ale co to znaczy, że ktoś nam wszedł do chaty po prostu?
No, no jak chcesz. Stary, nie wiem, czy to znaczy, że ktoś wszedł do chaty. Może tam ktoś po prostu mieszka.
No ale przed nami to znaczy.
Albo... Chwila, dobra.
No.
Chłopaki sobie robią jajca i włożyli tam głośniczek, stary, pewnie.
Chodź zapytać ich, czy oni wiedzą. To chodź weźmiemy z dwóch, ściągniemy trzech, czy oni wiedzą coś o tym miejscu.
Dobra. No to dawaj, to jest dobry pomysł.
Spierdzielamy stąd, stary. Ej, spociłem się pierwszy raz na filmach.
No. Nie, nie pierwszy raz się spociłeś.
Naszych. No nie, ale tak porządnie, porządnie, że poważnie, to się zestresowałem, bo to może osiem miesięcy.
Ze stresu, no.
Mam nadzieję, że to zwierzę, szczerze mówiąc, bo jak nie, to wzywamy policję i...
No ale jak, jakby zwierzę chrapało? Jakby zwierzę chrapało, chłopie.
Popy, jesteście tu?
Nie ma nikogo.
Bo mamy zwierza w domu, który jest dosyć duży.
No. Dosyć? Chyba bardzo duży.
Dosyć? Ej kurde, normalnie stary, to w naszych filmach byłem tak chill, chill. Ale teraz jest coś tak, tak, tak innego i dziwnego, że...
A teraz jest stres. Jest Ernest?
Nie zobaczyłem nic.
A, może Ernesta? Kto, kto, kto najlepiej, stary, to przyjmie?
Zipek.
Zipek? A, gada.
On rozmawia, no. Jezu. Wiktor!
Wiktor? Ernest?
No.
Mordo, wiesz, że mamy dużo pokoi sekretnych w naszym domu?
E, no, ostatnio by, byliśmy razem na strychu zresztą, Grzesiu, nie?
No właśnie, tak, tak, ja mówiłem to widzom.
Strych był przerąbany. Ej, czemu to jest dra... O kurwa, panowie. Czy to jest to, co mówiliśmy na samym początku pierwszego dnia tej chaty, że na bank to jest sekretne pomieszczenie?
Tak.
Dzisiaj to wyszło.
Idź, idź zobaczyć na górę, co tam jest.
Zajrzyj, posłuchaj, co tam jest, mordo.
Nie.
Zajrzyj, masz kamerę.
Ej, poczekajcie chwilę. Myślałem, że...
Coś tam prze, przeraził. Tam słyszałem, tam stuknęło.
No dobra, wejdź do góry, wejdź.
Dobra, ale już ktoś tam patrzył?
Tak. Nie jesteśmy pewni, czy widzieliśmy to, co myślimy, że widzieliśmy i
Ja nie.
Tak.
słyszeliśmy. Nie widzieliśmy nic, ale słyszeliśmy dużo.
Tak, masz, masz Ulanzi.
Dobra. Masz ulanzy, trzymaj.
Kurna.
Straszna, straszne gówno, stary, ogólnie.
Dopiero co się skończyło dziesięć dni grozy, a ci mnie kurna pojadą do czegoś takiego, nie? Prawdziwi kumple.
Jazda.
Ej, tam ktoś leży!
Serio?
Ty gadasz.
Tam ktoś leży, tam ktoś...
Ej, w ogóle ja nie wiedziałem, że tak się otwiera mocno to.
Ja też nie. Jak to ktoś leży?
Jak, jak ty to otworzyłeś?
Stary, to ktoś chrapie, a nie leży. Ale to leć po chłopaków czy coś, no bo...
Nie, on już stary nie wróci.
A on sobie jaja robi, że coś leży, uciekł po prostu.
On już nie wróci. Ja mam wejść tam? Znowu? Nie, stary, naradźmy się, co robimy?
Chodź tu, do tu, albo tu. Zamykaj.
Co robimy? Co robimy w tym momencie?
Ej, nie, w sensie Ernest nie uwierzył. A, ej, co on zobaczył, że sam...
Weź kamerą to złap.
Idę z tym, dobra, dobra. Ej, co on widział, czego my nie widzieliśmy? W sensie trochę mnie to przeraziło, bo o co chodzi?
Stary. No to zajrzyj tam.
Ej, co jeżeli Ernest myśli, że my coś tam... Co jest?
Zajrzyj tam, chłopie.
Ej? Tu są śmieci, zobaczcie. Patrzcie, widzowie. Tu są śmieci.
Mi się wydawało, że tam coś leżało, wiesz, jakieś...
Tam są śmieci normalnie z jedzenia i picia.
Żartujesz, to oznacza, że ktoś jadł tam coś.
Tak, tak. Ej, stary. Tam ktoś leży?
Nie rób sobie jaj ze mnie w tym momencie. Nie rób sobie jaj.
Czy to są śmieci? Czy mi się zdaje? Ej, musimy tu wejść, ale...
Przecież to jest nierealne, żeby ktoś tu mieszkał.
To się nie jest, mi się wydaje, że to po prostu śmieci są. Musimy tam wejść, chodźcie naradzić szybko w takim razie.
A coś tam jest ukryte? Coś? To nie są śmieci?
Trzeba tam przejść do końca, ale na razie... O, dobra, stop, my musimy się naradzić. Co robić, bo Ernest nam nie wierzy, a chłopakom nie wiem, co powiedzieć.
Jak Ernest nie wierzy? Przecież on zobaczył to na własne oczy i stwierdzielił.
Uciekł! Tak! No właśnie, czyli tak jak zawsze się zachowuje, czyli nie wierzy albo wierzy, on nie chce wierzyć.
No. Nie chcę wierzyć.
Dobra. Nieźle zabezpieczone, spadamy.
No.
Przodem. Ej, G, w takim razie tak, mamy problem, my się wyprowadzamy stąd. Znaleźliśmy śmieci i potencjalnie naprawdę typ nam mieszka w sensie tam, chociaż może tam jest korytarz długi, może nie mieszka tam nikt, może nam się...
Po co my to otwieraliśmy?
Ja nie widziałem tam nikogo, w sensie...
Po co my to otwieraliśmy?
Ernestowi się według mnie zdziwiło, w sensie zdawało. Zdziwiło mu się, zdziwiło mu się na pewno, ale zdawało, tak, dlatego że ja nie widziałem tam żadnej osoby śpiącej i tak dalej.
Zdawało? Nie no, przecież uciekł. Ale on uciekł.
Ale jest kołdra tam, są śmieci I coś chrapie.
No to skoro jest kołdra, skoro jest kołdra i coś chrapie, to może faktycznie coś tam leży.
Coś chrapie.
Przecież my Ernestowi
Ale co, typ by jakiś wszedł i mieszkał u nas w domu, czy, czy nie wyszedł? No musi jeść, pić.
nie wyszedł. No to przecież, stary, przecież kurde, jak my w nocy słyszeliśmy, że ktoś łazi i tak dalej, no to może ten gościu wychodził w nocy.
No. No słuchaliśmy, słyszeliśmy bardzo dużo razy, ale bez przesady, żeby ktoś mieszkał w chacie takiej. Ja wiem, że my sobie mówiliśmy jak...
A wiesz co jest... Wiesz co jest najlepsze? Jak my kładziemy się spać i ktoś przyjdzie koło twojego pokoju po ziemi, to ty myślisz sobie, o, Zipek wstał do łazienki. Zipek sobie myśli, o, Jack.
Albo że nie, no że my, nie, no bo myszy mieliśmy, normalnie przez ścianę przychodziły myszy, takie głośne, tylko że bardzo głośne. Bardzo. Wszyscy, co oglądają nasze filmy od początku, wiedzą, że my zmagaliśmy się z jednym problemem ze spaniem tutaj. Bo zawsze coś napieprzało, o Jezu. Patrz.